Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w niedzielę. W tak sympatyczną niedzielę jak ta, naprawdę otwiera się przed nami taka możliwość głębokiego oddechu. Dzisiaj rano, proszę Państwa, bo ja wstaję bardzo wcześnie, wybrałem się na wycieczkę rowerową, ale to była około godziny 6, więc w niedzielę o 6 jeszcze ludzie śpią, niektórzy. Ale proszę Państwa, jechałem, bo te zapachy czuć tylko rano, kiedy się jedzie na taką wycieczkę. Jechałem przez lasy, przez pola, przez łąki, są takie drogi. Były tak przepiękne zapachy siana, traw, lasów i tych ziół, które tam rosną, że to było naprawdę wyjątkowe przeżycie. Absolutnie wyjątkowe. To czuć tylko w godzinach tak rannych. Także polecam, jeśli ktoś ma możliwość rano przejścia się czy pojechania na rower takimi polnymi trasami wśród wsi polskich, no rewelacyjna wycieczka. Proszę Państwa, witam Państwa w niedzielę 6.6, czyli 6 czerwca. To tak jak UNESCO zdecydowało, w Dzień Języka Rosyjskiego. Nie bez powodu, bo w tym dniu 6 czerwca urodził się Aleksander Puszkin, proszę Państwa. Ale co najciekawsze, to mamy alternatywę dla komputera. Dzisiaj jest Dzień Jojo. Czy pamiętacie Państwo, co to jest za gra w jojo? Jojo to coś więcej niż zwykła zabawka, proszę Państwa. To ciężarek umieszczony na sznurku, pozwala wykonywać zawiłe triki. To świetna alternatywa właśnie dla komputera. Więc mamy dzisiaj przy okazji dwie propozycje. Ale tutaj musimy się przenieść w tej chwili do Greenville w North Carolina, w Karolinie Północnej. Tam, proszę Państwa, przemawiał Trump. I chcę Państwu od razu powiedzieć, że to nie są jakieś wyjątkowe sytuacje, że włączamy się wszyscy o 2:00 w nocy, bo pan Trump przemawia i tak dalej, i tak dalej. On teraz coraz, jego aktywność będzie coraz większa, dlatego że zbliżają się wybory w 2000, ten middle term, tak zwane wybory w przyszłym roku i on będzie aktywny coraz bardziej. Także on się będzie pokazywał publicznie i będzie występował, także to nie jest żadna sensacja, że ten człowiek przemawia. Ważne jest, co on mówi. Mówi bardzo specyficznym językiem. Proszę Państwa, muszę Państwu powiedzieć, że dziwnie się jego tłumaczy, dlatego że żeby to stylistycznie w ogóle przetłumaczyć na język polski, to trzeba nieźle pomyśleć. No ci z Państwa, którzy znają angielski, wiedzą, o czym mówię. Proszę Państwa, prezydent Donald Trump w sobotę nakłaniał republikanów do poparcia lojalnych wobec niego kandydatów w przyszłorocznych wyborach, tak zwanych middle term.
I rozpoczął tę swoją aktywność polityczną w Centrum Kongresowym w Greenville w Północnej Karolinie. Donald Trump wygłosił w sobotę przemówienie trwające około 1 godziny i 20 minut, czyli dosyć długie. Słuchało go prawie 1000 republikanów zgromadzonych na konwencji stanowej Partii Republikańskiej Karoliny Północnej, a kolejne dziesiątki tysięcy śledziły transmisję internetową. Stwierdził, że Ameryka cofa się pod rządami nowej administracji. Powiedział, że Chiny powinny zapłacić krajom świata minimum 10 bilionów dolarów za szkody wyrządzone przez wirusa. Proszę Państwa, ci ludzie wiedzą więcej niż my, niż ja, prawda? Więc w momencie, kiedy on coś takiego mówi, prawdopodobnie ma ku temu podstawy. Zresztą o tym zaczyna się to coraz bardziej mówić w mediach szerokiego nurtu na całym świecie. Powiedział do zebranych, że wspaniale być z powrotem w Greenville i tak z wieloma dumnymi patriotami z północnej Karoliny, którzy kochają nasz kraj, wspierają nasze wojsko, szanują naszą policję, honorują naszą flagę i zawsze stawiają Amerykę na pierwszym miejscu. Trump, otwierając swoje przemówienie, powiedział, gdy zbieramy się dziś wieczorem, nasz kraj na naszych oczach cofa się, dodał. Wkrótce po tym, jak synowa Trumpa i pochodząca z Karoliny właśnie Lara Trump została na krótko zaproszona na scenę, aby ogłosić, że nie będzie kandydować do Senatu z powodów związanych no, z rodzinnych powodów. Powiedziała, że odmawia teraz, ale nie na zawsze, powiedziała Lara Trump. Pan Trump powiedział, że nie można wybierać ludzi, którzy przegrali już te wyścigi do mandatów po raz drugi. Mandat wyborczy powinien należeć się ludziom, którzy, jak to się mówi, w cuglach, podchodzą do wyborów i je po prostu wygrywają. Chcę Państwu powiedzieć, że jego doradcy już planują kolejne przemówienia Trumpa w Ohio, na Florydzie, w Alabamie, w Georgii, aby pomóc wzmocnić kandydatów w średnim okresie, właśnie ten middle term, i pobudzić wyborców. Dlatego on będzie jeździł i się pokazywał i mówił do ludzi. Trump w dalszym ciągu pozostaje dominującą siłą w Partii Republikańskiej, będzie wspierał swoich preferowanych kandydatów, gdy Partia Republikańska będzie walczyła o kontrolę nad Kongresem w 2022 roku. I o tym trzeba, proszę Państwa, pamiętać. Jeśli chodzi o Facebook, to tutaj Państwo się mnie pytali. Rzeczywiście Rada Nadzorcza Facebooka zadecydowała, a ogłosił w piątek Jeśli chodzi o pana Trumpa, Nick Clegg, to jest wiceprezes, na podstawie decyzji Rady Nadzorczej, że zawieszone konto pana Trumpa jest na 2 lata, czyli od 1 stycznia, ze skutkiem od 1 stycznia tego roku. Tak jak powiedziała Rada Nadzorcza, że Facebook nie może utrzymywać użytkownika z platformy bez nieokreślonego okresu, bez kryteriów, kiedy i czy konto zostanie przywrócone, powiedział zarząd. No i powiedzieli, że na 2 lata. Nie sądzę, proszę Państwa, żeby pan Trump się tym w ogóle przejmował. Tak powiem Państwu szczerze, nie sądzę, żeby tam w ogóle kiedykolwiek zaglądnął i cokolwiek pisał. Jeśli chodzi o Twittera, to został, jakby jego konto zostało skasowane na zawsze. Proszę Państwa, jeśli chodzi o kanał La Manche, no zaczął się jakby sezon w tej chwili i ludzie starają się przepłynąć kanał La Manche i dostać się z Francji do Wielkiej Brytanii. Prawie 400 migrantów zostało zatrzymanych podczas próby przepłynięcia kanału La Manche w ciągu ostatnich 2 dni. Państwo sobie wyobrażacie, co tam się dzieje i te służby francuskie i brytyjskie ochrony granic mają pełne ręce roboty, dlatego że granica Unii Europejskiej jest we Francji, czyli ona się kończy jakby na francuskim wybrzeżu dla tych emigrantów. Siły graniczne Francji i Anglii zajęły się w czwartek prawie 10 incydentami z udziałem 201 osób. Tam, proszę Państwa, łodzie, są różne kajaki przygotowywane. No oczywiście zajmują się tym zorganizowane grupy przestępcze. No i uniemożliwiły 170 osobom dotarcie do Wielkiej Brytanii, a generalnie w sumie przez cały rok ten ostatni uniemożliwiono dotarcie 3500 osobom. No to jest jednak dużo. Rząd UK pracuje nad nowym prawem emigracyjnym i chcą w jakiś sposób no, dać sobie z tym radę. Zobaczymy, proszę Państwa, jak to będzie. Natomiast chcę Państwu powiedzieć, że ten odcinek kanału La Manche, gdzie w najkrótszym odcinku oni to przekraczają, ma 21 mil. Mila ma 1,6 km, więc łatwo policzyć, że to jest około 33 km. Tak, to będzie około 33 km odcinek. No, po prostu ilość tych ludzi bardzo, bardzo wzrasta i stanowi to teraz w lecie dosyć poważny problem. Londyn w ogóle poprosił, brytyjskie siły zbrojne zostały poproszone o pomoc w radzeniu sobie z łodziami przewożącymi migrantów przez kanał La Manche z Francji. No, kolejne problemy, prawda, z ludźmi, którzy szukają swojego miejsca po prostu na tej ziemi.
Chcę Państwu powiedzieć, że przemieszczanie się ludzi i to, co stanowi migrację, i ta szybkość przemieszczania się i te decyzje, bo ludzie się przemieszczają cały czas na planecie i to stanowi coraz większy problem również dla linii lotniczych. I United Airlines z główną siedzibą w Chicago jakby chcą kupić 15 samolotów Boom Supersonic z opcją zakupu kolejnych 35. Dlaczego to jest takie ciekawe? Dlatego, że pamiętamy Concorda, bo chodzi tu o samoloty pasażerskie naddźwiękowe. No niechlubnie skończył Concorde, prawda, ale był. I rzeczywiście latał między Londynem a Nowym Jorkiem, rzeczywiście tam w 3 godziny i była to no, niesamowity czas przelotu. Pierwszy taki komercyjny odrzutowiec naddźwiękowy, ten tak zwany Boom Overture, nie został jeszcze zbudowany ani certyfikowany, ale są już projekty tego samolotu i samolot z silnikami zasilanymi tak zwanym zrównoważonym paliwem lotniczym ma latać z prędkością prawie 2 Macha, między 1,7 a 2, czyli przekracza szybkość dźwięku, czyli to jest około 1300 mil na godzinę. No to jest, proszę Państwa, nieomalże 3000 kilometrów na godzinę. To jest ogromna szybkość. No i to skraca czas przelotu o połowę między kontynentem tutaj europejskim a Stanami Zjednoczonymi. Jeśli tych samolotów będzie tak dużo, jak oni mówią, no to witamy, welcome in Poland and USA, nasza po prostu Polonia ze Stanów Zjednoczonych przy tak dużej ilości samolotów będzie sobie prawdopodobnie również kursowała ze Stanów Zjednoczonych do Londynu, czy na pewno do Frankfurtu chyba też, także będzie szybszy przelot do Polski. No, cieszymy się, że będziemy mogli was wszyscy szybciej zobaczyć, ale celem jest stworzenie tej floty, ale docelowo w 2029 roku, no, czyli praktycznie no, za 7,5 roku do 8 lat ma taka flota powstać. Warunki umowy oczywiście American Airlines z tą flotą nie zostały jakby ujawnione. Firma Boom Supersonic z siedzibą w Denver zebrała już kapitał wartości 270 milionów dolarów, zatrudnia 150 pracowników. No i tak się tworzą, proszę Państwa, potężne korporacje, które budują samoloty. No, jakby to Państwu powiedzieć, tworzy się nowa jakość w przestrzeni powietrznej i to jest bardzo dobrze dla nas wszystkich. Proszę Państwa, Chciałem Państwu powiedzieć o jednej rzeczy, <laughs> która mnie zastanowiła. Dotyczy Polski. Ryszard Terlecki, on jest chyba wicemarszałkiem Sejmu, zamieścił na Twitterze wpis, który wywołał falę komentarzy. Wicemarszałek Sejmu skrytykował spotkanie liderki białoruskiej opozycji Swietłany Cichanouskiej z przedstawicielami polskiej opozycji. I napisał coś takiego. Jeżeli Cichanouska chce reklamować antydemokratyczną opozycję w Polsce i występować na mitingu Trzaskowskiego, to niech szuka pomocy w Moskwie, a my popierajmy taką białoruską opozycję, która nie staje po stronie naszych przeciwników. Napisał w piątek wieczorem na Twitterze wicemarszałek Sejmu i szef klubu PiS Ryszard Terlecki. No, obraził się na nią, że ona jakby wspiera swoją osobą opozycję no, PiSu, prawda? To jest ciekawe, bo to jest opozycjonistka, która jest zawodową opozycjonistką, więc jest opozycjonistką zarówno na Białorusi, jak i opozycjonistką w Polsce, czyli jakby wspomaga te wszystkie partie i ugrupowania opozycyjne, tak? No ale tak jak Państwu mówiłem, ten samolot, który został ściągnięty z tym młodym opozycjonistą, którym miał tam w Mińsku, pamiętają Państwo, na Białorusi, chłopak 24 lata, ściągnęli samolot na lotnisko, chłopaka po prostu aresztowali. No i on niedawno wypowiadał się no jakby przeciwko tym krajom, które chciały mu pomóc, czyli przeciwko Polsce, przeciwko Litwie. No po prostu jakby zobaczyliśmy go z inną twarzą. No oczywiście mogła być jakaś presja, ale tutaj widzimy działania tych opozycjonistów, to wpisują się w jakiś cały taki obraz tego, co my tutaj mamy, nie? Chcemy tu pomóc, to dostajemy baty od tego faceta, któremu chcemy pomóc. Tutaj niby zapraszamy opozycjonistkę z Białorusi do Polski, która jakby wspiera partie opozycyjne w Polsce, prawda? Jest to ciekawe. Jest to w ogóle ciekawe. Zastanawiam się, czy warto, nie? Czy warto po prostu wchodzić w takie relacje, które z mojego punktu widzenia nie są ciekawe. Można wspierać, oczywiście. Wspierać można ludzi, można wspierać opozycję, ale nie wiem, tylko dlaczego to ma taki wydźwięk po prostu medialny. To nikomu nie jest potrzebne, żebyśmy się nad tym w ogóle zastanawiali. No taki jest świat, jest tak skonstruowany po prostu, że pewne rzeczy można załatwiać po cichu, prawda? Nie wiem, czy to jest potrzebne tak. Proszę Państwa, chciałem się w tej chwili zatrzymać na postaci pewnego człowieka, którego podsłuchuję na YouTubie. Ma swój kanał, Lęgusta na palmie, chyba coś takiego. I to jest kanał ojca Adama Szustaka. To jest dominikanin, proszę państwa. Bardzo mądry człowiek. On mówi językiem, którego da się słuchać i jest przyswajalny przez większość ludzi. Dlatego na YouTubie potrafi go słuchać 100, 200, 300, 400, 500 tysięcy po prostu ludzi w trakcie jego wywiadu, a czasami milion. Także oddajmy mu honor za to, że potrafi mówić takim językiem zrozumiałym na temat wiary, na tematy katolickie, które są zjadliwe. Da się tego słuchać, ale ten człowiek no, rozmawia jakby innym językiem niż większość no, hierarchów Kościoła katolickiego w Polsce. Jego język się różni, prawda? On jest inny. Każdy z nas inaczej mówi, ale on mówi wybitnie innym językiem, takim bardziej przyswajalnym, takim ludzkim. Można go w bardzo ciekawy sposób słuchać. I ten pan Adam Szustak w ponad dwugodzinnym wywiadzie dla internetowego kanału Imponderabilia zaatakował polskich biskupów. No tak się mówi, że zaatakował, nie wiem, czy on tam zaatakował, ale przeczytam państwu, co powiedział. Nie spodobały mu się ich wypowiedzi dotyczące powrotu wiernych na msze po pandemii jakby. I powiedział coś takiego: ręce opadają, kiedy ci goście mają w głowie tylko jedno, żeby znowu ludzie zaczęli chodzić do kościoła. Nie mam żadnej nadziei w tych gościach, powiedział. I przyznam się państwu, no nie byłbym sobą, gdybym państwu tego nie zacytował. No rzeczywiście proszę sobie odnaleźć tego człowieka, posłuchać go, bo czasami robimy różne rzeczy, chcemy kogoś posłuchać, ma ciekawe tematy, on ciekawe rzeczy porusza, mówi bardzo ciekawym językiem. Już nieraz miałem na jego temat powiedzieć, jakoś się to wymykało, natomiast w tej chwili jakoś się to udało, w związku z tym mówię państwu o nim. Z wielką przyjemnością oczywiście, bo lubię tego człowieka. Proszę państwa, Krystyna Janda też coś powiedziała, aczkolwiek ja jakby wyciąłem pewien fragment z tego, co powiedziała, bo wydał mi się bardzo znamienny. Bardzo znamienny. To jest przemijający czas, proszę państwa. Krystyna Janda powiedziała, że wolno nam sprzedać tylko 50% miejsc na sali, bo ona ma swój prywatny teatr, ale to nie dotyczy tylko jej. Wiele teatrów, już nie mówię o kinach, koncertów w ogóle, no to, co oni chcą organizować, no oni de facto cały czas mają restrykcje, oni nie mogą tego robić, bo o co tutaj chodzi? No, sprzedaż 50% miejsc na sali To dla nas, powiedziała, wciąż niekończąca się niesprawiedliwość dotycząca kultury w porównaniu z innymi dziedzinami życia społecznego. Siedzimy w prawie pustych teatrach i patrzymy na przejeżdżające autobusy i tramwaje i przychodzących ludzi. Ona się tak wysławia i się mówi, że patrzy na tych ludzi. Tych ludzi jest dużo, prawda? I patrzy się na to wszystko, na te przejeżdżające autobusy i tramwaje tych ludzi z wielkim żalem. Mówi, że ci ludzie nie przychodzą jakby do tych teatrów i nawet jakby przychodzili 50%, to oni nie osiągają zysków, dlatego że żeby zysk uzyskać za spektakl, trzeba mieć 65% obłożenia na widowni, czego oni nie mogą mieć, bo przepisy im zabraniają. I ta kultura, proszę Państwa, która przeważnie jest dotowana na całym świecie, muzea, w ogóle kultura, większość takich placówek kulturalnych jest dotowanych, bo im ciężko jest. No w tej chwili naprawdę ma bardzo źle. Naprawdę ma bardzo źle. Jeżeli oni pozakładali firmy i chcą te teatry prowadzić, no to jeżeli się tych obostrzeń nie poluzuje dla nich, no będzie dramat, naprawdę. No ci ludzie odejdą. Większość fajnych, małych teatrów jest świetny, świetnie sobie radziły. No a teraz tego typu obostrzenia, no jakby no, robią im wielki kłopot. Jeśli chodzi o te inne teatry dotowane, które są dotowane przez zarządy województwa, to oni im zawsze mogą dać jakieś pieniądze. Ale te prywatne, małe teatry, tych dobrych naszych polskich aktorów, no mają dramat, no naprawdę, no proszę sobie to wyobrazić, no jak można prowadzić działalność, no nieomalże się nie da, prawda? W związku z tym, no, mamy taką rzeczywistość. Proszę Państwa, ja pokazywałem Państwu na wstępie to zdjęcie. To jest Mount Everest, proszę Państwa, i proszę sobie wyobrazić, widzą Państwo kolejkę ludzi na szczyt Mount Everest, to jest Czomolungma. On się też tak nazywa w języku tubylców. Władca jakby świata, tej przestrzeni tam. Proszę sobie wyobrazić setki ludzi prawie na szczycie. Widzą Państwo stojących w kolejce na wejście na szczyt Mount Everestu. Rzecz niesłychana, ale proszę mnie dalej posłuchać. Chętnych do zdobycia Mount Everestu, najwyższego szczytu świata, nie brakuje, proszę Państwa. Biznes, jak to się mówi, kwitnie, bo wspinacze, turyści płacą dziesiątki tysięcy dolarów agencjom organizującym takie wyprawy.
Ofiar jest coraz więcej, już 11. Przez sam maj chyba to w ogóle. Śmiałkom brakuje instynktu samoograniczającego. No gość siedzi przy biurku i nagle wybiera się na Mount Everest, proszę Państwa. Jeden ze znanych taterników powiedział, że nie chce wiedzieć, co dzieje się na górze z takimi ludźmi. Tych ludzi nie interesuje to, albo są bezkrytycznie wierzą organizatorom. Mówił właśnie ten himalaista Janusz Adamski. Kolejna śmierć na Mount Everest. Zobaczył ostatni wschód słońca z najwyższego punktu. 8800 metrów z hakiem, proszę Państwa, tam nie ma czym oddychać. To jest coś zupełnie nieprawdopodobnego. To są ekstremalne warunki powodujące dla ludzi nieprzystosowanych oczywistą śmierć. No ale proszę zobaczyć tą kolejkę. Przecież to jest nieprawdopodobne wręcz. I od 15 maja, czyli od rozpoczęcia letniego sezonu, się zaczyna 15 maja. Na najwyższym ośmiotysięczniku na ziemi już zginęło 11 wspinaczy, 11 już, od 15 maja. Ostatnią ofiarą, co jest ciekawe, jest właśnie to, co Państwu mówiłem, Christopher Kulish, 62-letni amerykański prawnik, który według relacji świadków miał stracić przytomność podczas schodzenia ze szczytu. Czyli on już ten wschód słońca zobaczył i wschodził, prawdopodobnie coś z płucami mu się stało, no układ krążenia, no proszę Państwa, no naprawdę. I co ciekawe, ceny takiej wyprawy zaczynają się od 35 tysięcy dolarów w górę. Pieniądze idą na opłaty dla agencji, koszty uzyskania licencji, mówiąc inaczej, pozwolenie na wejście czy opiekę szerpy. Tak to się nazywa. I widzą Państwo, ludzie szukają swojego miejsca na ziemi. Ci, którzy przepływają kanał La Manche, którzy przepływają Morze Śródziemne, którzy niektórzy idą na pewną, jak to się mówi, no, na coś pewnego, na po prostu bez po prostu pomyślunku żadnego. Na Mount Everest, proszę Państwa, ludzie się wspinają. Nie mają pojęcia. Ja zdobywałem szczyty w Stanach Zjednoczonych, ale to były Rocky Mountains. Tam jest wysokość około 4000 metrów nad poziomem morza. No, proszę Państwa, tam już się ciężko oddychało. A my mówimy o wysokości Na ośmiotysięcznik. Ludzie nieprzygotowani w plecakach. Kiedy ja chodziłem po Rocky Mountains, to każdy gram w plecaku czułem. Tam trzeba dokładnie mieć wyliczone, co można zabrać, w co się ubrać, co nie. No to są rzeczy niesłychane. No płacą sakramenckie pieniądze i idą niektórzy na pewną śmierć. No naprawdę. Niektórym się udaje oczywiście. No i sobie później wieszają zdjęcia, że tam byli, ale tam oddycha się bardzo ciężko. I te szukanie swojego miejsca na tym świecie dla ludzi, którzy są tutaj jeszcze w Polsce, szukają, próbują, szukają miejsca, proszę Państwa, na wakacje, szuka się miejsca na jakieś organizowane imprezy, na to, żeby pojechać, szuka się miejsca do wypoczynku, szuka się miejsca, żeby gdzieś indziej zamieszkać, żeby się wyprowadzić. Tak jak się mówi po angielsku, jest taka piosenka, everybody looking for something. Wszyscy czegoś szukamy. Chodzimy i gdzieś po prostu szukamy czegoś. I czasem mylimy się. Po prostu podejmujemy decyzje. Najgorsze decyzje to są te właśnie migracyjne, które ważą na naszym całym życiu. W związku z tym, proszę Państwa, chciałem tylko powiedzieć, że cieszmy się, że mieszkamy w takim kraju, w jakim mieszkamy. W równinnym kraju. Ale mamy też góry. Jakby ktoś... Niewysokie, ale mamy. Mamy morze, mamy piękne rzeki, wspaniałe łąki i pola, o których dzisiaj Państwu opowiadałem na wycieczce z 6 rano rowerem. Te zapachy czuć rano, ale musi być taka rosa i słońce i po prostu cisza. To piękne słońce, niebieskie niebo, te zapachy. Proszę Państwa, wybierajmy się w takie miejsca, odkrywajmy je, ale nie musimy tak daleko szukać. Mamy nieomalże wszystko na terenie Polski, nawet tu pustynia jest jakaś. Także cokolwiek chcemy, kochajmy nasz kraj, ale przede wszystkim kochajmy siebie i nasze rodziny, bo im więcej tej miłości dla tego kraju, gdzie my tutaj jesteśmy, do tych naszych rodzin i najbliższych, tym więcej, proszę Państwa, energii w nas, którą możemy rozdawać, uśmiechać się do wszystkich. Po prostu można rozdawać dobrą energię, która będzie nam potrzebna. Mówiłem już o tym w tym roku. Bardzo szybko, proszę Państwa. Cieszę się, że znowu mogłem się z Państwem spotkać. Dziękuję Państwu za to nasze wspólne spotkanie. Proszę łapki w górę i kłaniam się do następnej okazji.